Co poradziłby Pan młodym ludziom, którzy chcą się rozwijać w kontekście Pana kariery?
Generalnie każdemu młodemu człowiekowi bym poradził jedno. Nie idź za modą, idź za tym, co cię interesuje. Pójście za modą może być bardzo krótkowzroczne i może być niedobre dla każdego z nas, młodego człowieka, który stoi u progu swojej kariery zawodowej szczególnie. Każdy powinien, uważam, najwłaściwiej dla każdego z nas robić to, czym się interesuje, jakie ma predyspozycje. Nie przejmować się tym, kto co mówi, jakie są trendy i mody na rynku, bo potem się po prostu będzie męczył. Dlatego też jeśli ktoś ma umysł ścisły, techniczny, trzeba iść w tym kierunku. Jeśli ktoś ma umysł bardziej humanistyczny, powinien iść w tym kierunku. Dziś świat gospodarki jest tak rozwinięty, że w zasadzie każda branża potrzebuje specjalistów o różnych aspektach, w zasadzie w szerokim spektrum specjalizacji, więc odnajdą się na nim i humaniści, i technicy.